Torba pełna złomu. A ile waży i co w niej jest? Sprawdźmy razem, wrzućmy ją na wagę i zobaczmy, czy da się na tym coś zarobić. sześć kilo osiemset sześćdziesiąt trzy złote za kilogram. Torba kosztowała mnie dwie dyszki. Co jest w torbie? A są same dobroci. Jest elektronika, ale jest również złom, jest silnik z odkurzacza, a co na spodzie, to ja już sam nawet nie pamiętam. Więc zapraszam Was serdecznie na film. A w torbie płyty główne, karta graficzna z radiatorem, druga karta graficzna bez radiatora. Płyty główne całkiem kompletne, bym powiedział, bo jest i procesor, jest radiator, jest bateria, którą trzeba wyciągnąć, drugi radiator, jest pamięć RAM. W drugiej jest również procesor, jakaś kość RAMu, ale to nie jest od komputera stacjonarnego, tylko z kompu-, najprawdopodobniej z laptopa. Jakie one są, okaże się później. Tutaj widać, że to jest zero B G A, czyli będzie ta tańsza karta. Silnik z odkurzacza, dławiki i to coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Stało sobie jakiś przełącznik dwanaście wolt, sześć wolt, czyżby jakiś prostownik kiedyś był stary. Nie ma żadnej tabliczki, być może jakaś samoróbka. W każdym razie yy, śmierdzi z niego, więc najprawdopodobniej jest spalony. Za to wszystko dałem dwie dyszki. Jaki będzie na tym zarobek? Zobaczymy na ważeniu. Zajmiemy się najpierw elektroniką, bo to jest prostsze. Później zajmiemy się silnikiem, który najprawdopodobniej stoi, bo niestety nie idzie tym okręcić. Sprawdziłem sobie już wcześniej, jest miedź, tutaj yy, było szlifowane. Dławiki, jeszcze nie mam na to patentu. Wiem, że one dość fajnie działają, w sensie działają, można je wydłubać. A co jest w środku, to sprawdzimy już, jak dojdziemy do tego. Także zabieram się za robotę, ale najpierw elektronika. Jeszcze dla tych, którzy nie widzieli poprzednich odcinków, takie rzeczy można sprzedać. Elektropaka, Ekocenter i inne takie strony, wystarczy sobie wygooglować. Muszą one być oczywiście specjalnie przygotowane. Nie może być na nich zbędnych rzeczy, takich jak radiator, śledź, przewody, czy ten radiator, wentylator, musi być goła płytka. Tak samo z płytą główną, nie może być baterii, procesora, plastików, yy, pamięci RAM, radiatorów. I tak oto yy, gotowe płytki, tudzież karty graficzne, muzyczne i inne rzeczy można sprzedać na tych stronach. Dobra, tyle krótkiego przypomnienia i bierzemy się za to. Pierwsza karta. Pozbędziemy się śledzia.
Najprościej, tak mi się wydaje, poluzować tutaj kombinerkami i on powinien odejść. Czy odejdzie? Tego nie wiem. Sprawdzimy oczywiście. O, widzicie. No i to jest ten moment już na samym początku, gdzie jest ta jedna śruba. O, poszła. To może jeszcze nie ten moment. Reszta powinna pójść palcami, dokładnie. I od razu sobie sprawdzimy magnesem, czy jest stalowa, czy jest mosiężna. Jak widzicie, nie czepia się, czyli mosiądz pobielany. Na mosiądz pobielamy, pobielany wykorzystamy sobie to małe pudełeczko, które było przeznaczone zawsze na złom. Z racji tego, że mam nowe pudełeczka, przygotowałem sobie jednakowe na jakieś większe rzeczy. Idzie, idzie. Ostatnia się odkręca i mamy śledzia. Na dobrą sprawę gotowa karta do ważenia i sprzedaży. Odkładam na bok. A śledzia wrzucamy do pojemniczka ze złomem i również na bok. Pamięć RAM, no to gotowa pamięć RAM. Tutaj również już mam pamięć RAM, więc wyciągam. Szkoda, że tylko jedna kość. Procesor. Niestety najtańszy, ale zawsze to coś. Na bok. Hmm, hmm, hmm. Radiatory. Najprostszym sposobem, żeby się w to nie bawić, naciąć plasticzki, które są od spodu. Nie zawsze one się odcinają tak, jakby się chciało, ale to w dalszym ciągu jest najprostszy i najszybszy sposób. I radiator mamy. Drugi radiator tutaj. Szybka sprawa. I radiator powinien wyjść. I wyszedł. O, i ku mojemu zaskoczeniu, tutaj już mamy dwa gotowe kąski aluminiowe. Wrzucamy do aluminium. Jeszcze do, pozostaje do zdjęcia chyba to, z tego co dokładnie pamiętam, ale tutaj już widzę, o, baterię do wyciągnięcia. Mamy układ jeden B G A, czyli płytka droższa. Super. Druga płytka już prawie też gotowa. Tutaj wystarczy wydłubać środki I plastik powinien nam teoretycznie oczywiście wyjść. I tak się dzieje. Wystarczy podważyć śrubokrętem. Został nam jeszcze jeden radiator i płytka jest gotowa. Po demontażu chłodzenia okazało się, że w wentylatorze aluminiowym jest kawałek miedziany, więc trzeba będzie go wybić. Zawsze to jest wyższa cena. Cała elektronika już jest ogarnięta. Próbowałem to wybić, natomiast siedzi niesamowicie, więc ja sobie to później natnę i będzie gotowy kawałek miedzi, tak samo jak i kawałek aluminium. E, wszystko przygotowane, tu już odłożone. Elektronika leży u góry, więc co? Sprawdźmy, co to może jest. Czy to jest jakoś przykręcone? Jakieś tu śrubki są. A to wyjdzie. No powiem wam, to swoje lata ma. Tutaj mamy. To też trzeba rozebrać. Aluminium? Aluminium. I w środku również są na sto procent samoróbka. Jakieś prowadnice aluminiowe, więc też trzeba będzie je wyciągnąć. A tutaj co? Mamy gruby transformator. Tutaj jest jakiś włącznik, przełącznik. Tutaj to samo. Trzeba będzie się do tego dobrać i zobaczyć, czy w środku nie ma jakiegoś srebra. To nie mam pojęcia, co to jest. Ja to na razie tylko wyciągnę i odłożę, bo, bo nie wiem. Sekcja komentarzy oczywiście jest dla Was. Na dobrą sprawę co? Z tego chyba prostownika, tak mi się wydaje, pobieram tylko ten transformator i te rzeczy aluminiowe z tego i na dobrą sprawę będzie gotowy po wyciągnięciu oczywiście. A patrzcie, jak to się rusza. No to już swoje, swoje przeleżało, także może nie będzie tak źle. On nie będzie bardzo poklejony. Super, powinno się szybko dostać do tej rudej, będzie fajny odzysk. I zostanie nam to oraz silnik z odkurzacza. Obudowa gotowa. Czysty złomik. Odzyskane aluminiowe kąski, które trafiają do aluminium i bierzemy się za transformator, który jest również przykręcony. Myślę, że pójdzie całkiem spoko i całkiem szybko powinno to pójść. A więc dobra, transformator uwolniony, pierwsza miedź odzyskana, a już Wam pokazuję, transformator sobie stoi tutaj. Tutaj mamy pierwszą miedź. Wyciągnąłem również ten włączniko-przełącznik. Nie mam pojęcia, co to dokładnie jest. Tutaj da się wyciągnąć te elementy mosiężne, więc też je wyciągnę. I z tego dokładnie wyciągnę to samo. Reszty nie rozbieram, poobcinam tylko te przewody i postaram się odzyskać to, co tam jest skręcone, bo wygląda to również na aluminium, więc szkoda by było to zostawić. Tego nie ruszam, tak jak powiedziałem, nie wiem, co to jest.
Jak ktoś wie, napiszcie mi oczywiście w komentarzu, ja to po prostu odłożę, ale póki co zważę to jako złom. Dobra, ogarniam sobie tamto, ogarniam sobie to i przechodzimy do dławików. Pojemnik z aluminium i zobaczcie, ile aluminium zostało odzyskane z tego oto najprawdopodobniej prostownika, który został już rozkręcony. Tam jest pojedyncza miedziuszka, cienkie kabelki i bierzemy się za transformator, a aluminium wrzucam do aluminium i robi się już całkiem pokaźna waga, powiem Wam. Ciekawy jestem, jak pójdzie z tym transformatorem, który naprawdę swoje waży, ale jest bardzo luźny. Według mnie to wygląda, jakby ktoś to chciał już przewinąć, natomiast no nie wygląda to najlepiej, dlatego to na pewno już nie pracowało. Po ciężkich bojach z rozkręceniem tych śrub, a wydawały się bardzo proste, w końcu się udało, trochę to potrwało i zobaczcie, jak fajnie zaczął się rozchodzić. Mam nadzieję, że to pójdzie dalej tak, jak ja myślę i bardzo szybko dobierzemy się do wnętrzności. Najważniejsze to pierwsze, a później może już po prostu pójdzie. Jak to szybko spróbować rozebrać? Postukać. I zobaczcie, co się robi. Kilka puknięć młotkiem. Jak już się rozwarstwią i pójdą, oczywiście nie każdy tak pójdzie, bo to by było za proste, ale w tym przypadku akurat całkiem nieźle to idzie. A jak już powychodzą, to później z górki. Dobra, rozbieram, wyciągam i przechodzimy do dalszej części. No i tak zwane pierwsze literki E są już ze mną. Trafiają do złomu. Powiem Wam, że siedzi całkiem, całkiem mocno. Ale tak jak powiedziałem, jak pierwsze wyjdą, a tamte pojedyncze blaszki macie wyciągnięte, to sami widzicie, że to później już rozpada się w rękach. Elegancko. A teraz już najprzyjemniejsza rzecz. Miedziucha. Chociaż powiem Wam szczerze, że myślałem, że będzie tego więcej. A tu szału nie ma. Prostownik wcale nie musiał być jakiś ekstra mocny. Najważniejsze, że całkiem, całkiem to odchodzi. Bez cięć, bez niczego, bez hałasu. O, tutaj jest do obcięcia, do tego nie chcę zejść. Już tniemy.
Dobra, to obcięte. I teraz jeszcze trzeba sprawdzić. I dobrze, że sprawdziłem, bo w środku również jest uzwojenie. Cienkie, bo cienkie, ale myślę, że tutaj, o, przebija, będzie jeszcze kilka zwoi. Tak jak ostatnio.
Wyruszam znów nad rzekę, niebo błękitne, magnes w kieszeni tajemnic, prawdziwy detektyw. Szukam skarbów na dnie, w szumie wody. Może historia, co ożywi te okolice przygody.
I sporo miedzi, powiem wam, tam było. Zaraz ukulamy z tego kuleczkę i zobaczymy, jaka duża będzie. Bardzo szybko poszło w sumie. Myślałem, że będzie gorzej, bo to z takimi starymi urządzeniami to różnie bywa. Ale powiem wam, że tego to tu sporo jest. Zobaczcie, ile tego tu jest. Może kamera tego nie oddaje, bo to jest bardzo cienkie. Natomiast naprawdę jest tego spora ilość. Zobaczcie, jaka kulka już jest. A to jest jeszcze nie wszystko. O, kolejne. Z takiego małego papierka ukulana kolejna kuleczka miedzi. Proszę bardzo. No piękna. I wrzucamy ją do pudełeczka z miedzią. Dławiki, kombinerki i madło. Główną blaszkę rozkręcamy, później opukujemy i powinna miedziuszka wyjść. Tak mi się przynajmniej wydaje. Pozostało opukać. Tutaj również widzę są literki E. Zaraz sprawdzimy. Według mnie to powinien być najprostszy sposób, no ale dobrze siedzi, ale już się na tyle rozpadło, że po prostu trzeba to teraz wyciągnąć. Te mniejsze elementy powinny wyjść. Tutaj trzeba jeszcze puknąć.
Nie zawsze jest to takie proste, aczkolwiek na tyle proste są te dławiki, że po prostu wystarczy w ten sposób to zrobić. Czysta, gotowa miedziucha. Z drugim robię dokładnie tak samo i pozostaje nam silnik od odkurzacza. Ten odcinek to widzę będzie przewaga złomowa. Tutaj złom, tutaj złom i to powiem Wam swoje towarzy. Ale jest też kolorowo, jest dużo miedzi, jest dużo aluminium, jest troszkę mosiądzu, są płytki elektroniczne, ale złomu całkiem, całkiem sporo. A tak kończę sobie ostatnią rzecz i przechodzimy do ważenia. Wszystko skończone. Najwięcej, powiem, czasu zajęło mi rozebranie silnika z odkurzacza. No tak był uparty, nie mogłem sobie z nim poradzić, ale wszystko jest ogarnięte. Sprzątam na warsztacie i przechodzimy do ważenia. Waga na stole i co? Przechodzimy do ważenia, sprawdzimy, jak to wszystko wyszło. Zaczniemy od złomu. I o, sporo złomu po siedemdziesiąt groszy. dwa sześćdziesiąt dwa. Teraz po kolei lecimy z metalami kolorowymi, z racji, że najmniej jest mosiądzu żółtego trzydzieści sześć groszy. Tarujemy pudełeczko i kładziemy aluminium po pięć złotych. Miedzi pięćset sześćdziesiąt po trzy dyszki, co daje szesnaście osiemdziesiąt. I już mamy dwadzieścia dwa trzydzieści jeden. Tarujemy i wjeżdża elektronika. Pamięć RAM. Szału nie ma, a pamięć jest po sto osiemdziesiąt złotych, co daje cztery pięćdziesiąt. Procesor z blaszką, ale bez nóżek, pięćdziesiąt pięć złotych. Złoty dziesięć. Procesor z blaszką i z nóżkami sześćdziesiąt trzy złote za kilogram, dwa pięćdziesiąt dwa. Już mamy trzy dyszki. Karty graficzne, niestety zero B G A, czyli te tańsze, po trzydzieści osiem złotych, dwanaście i szesnaście groszy, czterdzieści dwa pięćdziesiąt dziewięć. Płyta główna zero B G A, czyli ta tańsza, po piętnaście.
I płyta główna jeden B G A po dwadzieścia dwa. Suma, jakbym tak chciał zrobić, to bym nie zrobił, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Jak na tą chwilę jeden z najlepszych odzysków, dwie dyszki, zarobione pięćdziesiąt dziewięć. W kolejnym odcinku sprawdzimy, ile warty jest komputer stacjonarny. Także zapraszam Was serdecznie. Cześć.
TamNaDnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. TamNaDnie z magnesem w ręku, TamNaDnie każdy dzień to nowa piosenka.